Pojedziemy prosto, czyli będziemy zjeżdżać z drogi z pierwszeństwem, drogę pierwszeństwa masz w lewo, a my prosto jedziemy. I tak jest tutaj. A prosto nie ma możliwości.
Mhm,
Czyli można się, można się złapać na takiej yy, niespodziance, tak? Oczywiście egzaminator nie powiedziałby prosto, ale mógłby się nic nie odzywać. Wtedy jak nic się nie odzywa, to jedziesz generalnie do, co do zasady prosto.
To jadę towarowo.
Ale nie zawsze, jak tu widzimy, prosto się da. I wtedy trzeba dostrzec to, że, że prosto pojechać nie możemy.